Trzymamy obie nogi w górze. Ta podstawowa forma Supta Padangusthasana z paskiem. Wyciągamy spod pach te paski do góry, opierając się łokciami. Staramy się jeszcze opuszczać barki i odciągać barki od podłogi, od uszu w kierunku bioder. Napinamy paski, napierając stopami na tą górną pętlę paska. I to nam pomaga w wyproście kolan. Podciągamy sobie rzepki, jak już wyprostują się nogi w kolanach. I w docisku bioder do podłogi, co nam prostuje lędźwiowy kręgosłup. Teraz wyjmijmy lewą stopę, postawmy na ziemi nogę i wyprostujmy lewą nogę. Damy lewą w lewo, prawą w prawo. Znowu powtórzmy tę pracę. Wydłużamy prawe biodro, napinamy pasek, dociskamy lewą piętę do podłogi, żeby lewa noga była aktywna. I prawą stopą napinamy na pasek. Teraz napieramy na pasek. Teraz przesuwamy lewą piętę w prawo 25 cm, odstawiamy lewy łokieć w lewo 5-6 cm i podnosząc prawe biodro przenosimy prawą nogę w lewo. Od razu jak się podniesie trochę prawe biodro, złapmy się lewą ręką za górny pasek, podnosząc łokieć i postawmy łokieć na ziemi, trzymając górny pasek lewą ręką, co nam ściągnie prawą nogę w kierunku ziemi. Nie ma być noga na ziemi i nie ma być nawet na poziomie prawego biodra, trochę wyżej. Lewa dłoń jest trochę bliżej do tułowia niż lewy łokieć, który stoi na podłodze. I teraz zaczynamy pracować. I praca odbywa się tu w dwóch głównych miejscach. W stopie, czyli w tej części nogi od kolana do stopy i w prawym biodrze. Zacznijmy od stopy. Robimy tę rotację dośrodkową, czyli nasada palucha w dół i od nas, mały palec, nasada małego palca do góry i do nas, a końce palców do nas, do kolana. I jak rzeczywiście się zrobi tę stopę, to to nam podnosi piętę do góry. Trochę. Nie myślimy w tej chwili nic o biodrze. Jak włączymy rzeczywiście tę rotację dośrodkową przodu stopy, to opuścimy piętę teraz niżej. Opuścimy piętę.
Zachowując tę rotację, bo to są przeciwprace w stopie. I takie dwie przeciwprace w stopie utrzymujemy. Nasada palucha w dół i od nas, mały palec do góry i do nas, a jednocześnie jako przeciwpracę opuszczamy piętę. Jak opuszczamy piętę, to teraz idziemy do biodra. To opuszczenie pięty nam ściska wewnętrzne uda. Ale my w biodrze nie chcemy sobie ściskać stawów krzyżowo-biodrowych. Podnosimy prawe biodro do góry, do sufitu i oddalamy prawe biodro od prawych wolnych żeber w kierunku lewej pięty. I to jest cała praca. Prawą ręką tutaj pilnujemy, żeby pasek przy prawej pasze nie przechodził przez pierś, nie naciskał na pierś. Wyżej piersi i trochę go odciągamy i dociskamy prawy bark, który się chce podnosić. I ostrożnie przesuńmy prawą dłoń po pasku w kierunku lewej dłoni. Pociągnijmy, wtedy łatwiej jest podnieść nogę do góry. Wyśrodkujmy pasek na plecach przy podniesionej głowie trochę z tej pianki i rozluźnijmy się. Poprawmy głowę na tej piance symetrycznie. Ułóżmy i damy lewą nogę do góry i na chwilkę sobie odpoczniemy. I zaczniemy. Przygotujmy się do drugiej strony. Opuśćmy dłonie na tych paskach, rozszerzając łokcie. Złapmy się nisko, zbliżmy łokcie i wyciągamy spod pach do góry te paski. Napinamy pasek, żeby dociskać biodra, żeby wyprostować lędźwiowy kręgosłup, żeby się rozłożył płasko na ziemi. Napinamy paski, żeby wyprostować nogi w kolanach i wyjmijmy prawą nogę, postawmy na ziemi stopę, a potem wyprostujmy prawą nogę. Prawa w lewo, prawa w prawo, lewa w lewo, w górze, żeby pięty były wstępnie w płaszczyźnie ze swoimi stawami biodrowymi. Wydłużamy lewe biodro, prostujemy lewą nogę. I teraz przesuńmy prawą piętę w lewo 25 cm, sporo. Odstawmy prawy łokieć w prawo 5-6 cm i podnosząc lewe biodro przenosimy lewą nogę w prawo. Od razu jak lewe biodro się zaczyna podnosić, podnieśmy prawą dłoń, prawy łokieć i złapmy się za górny pasek prawą dłonią i opuśćmy, postawmy łokieć na ziemi. Trochę bliżej płaszczyzny przepony. W kierunku klatki piersiowej przesuńmy, co nam ściąga stopę do ziemi i w kierunku górnego tułowia. I oczywiście pilnujemy wyprostu nogi, bo ona się chce zginać.
Prawa noga leży wyprostowana bokiem. Może nie zupełnie bokiem, ale zdecydowanie się obróciła. Przód stopy w kierunku ziemi się zbliżył. Lewą ręką odciągamy pasek od pachy i podnosimy wyżej, żeby nie opierał się ten pasek, nie przechodził przez lewą pierś. Szczególnie to dotyczy kobiet. I teraz mamy te dwa pola pracy, biodro lewe i przód lewej stopy, a właściwie cała lewa stopa. Idziemy najpierw do stopy, czyli tu jest ta dośrodkowa rotacja. Nasada palucha od nas i w dół, nasada małego palca do nas i do góry, co nam rozszerza stopę. I końce palców dajemy do nas. I jak rzeczywiście zrobimy taką rotację, opuszczając nasadę palucha, a podnosząc mały palec, to nam ta rotacja podnosi piętę do góry. Trochę, może pół centymetra, może 7-8 mm, ale czujmy taką rotację stopy, pięta wyżej. To jest jedna praca. I teraz zachowując tę rotację stopy dośrodkowej, opuszczamy piętę. Opuszczamy piętę i przechodzimy do biodra. To opuszczanie pięty nam ściska stawy krzyżowo-biodrowe w biodrach, ściska uda wewnętrzne, więc podnosimy lewe biodro, rozsuwamy wewnętrzne uda, podnosimy lewe biodro do sufitu, zachowując te poprzednie prace. I wydłużamy lewe biodro w kierunku prawej pięty. Oddalamy lewe biodro od lewych wolnych żeber, a jednocześnie pilnujemy lewego barku, żeby się nie podnosił. Dociskamy lewy bark, wydłużamy lewe biodro i podnosimy lewe biodro. I ta wewnętrzna rotacja przodu lewej stopy. Nasada palucha w dół i od nas, nasada małego palca do góry i do nas. I opuszczamy piętę. I to są finalne prace. Te różne sprzeczne prace mają się ze sobą spotykać. To jest dobre spotkanie. Pilnujemy wyprostu nogi. I ostrożnie podnieśmy nogę do góry. Wyśrodkujmy pasek na plecach przy podniesionej lekko głowie. Podnieśmy prawą nogę do góry, obie nogi w górze.